No i chuj. Ale ja w nocy miałem taki zjazd, że mówię tak. No chuj, idę obudzić małżonkę, przytulę się i powiem tak. Skarbie, nie dałem rady, przepraszam, jestem słaby, możesz mnie zostawić, jak się nie podobam. Chociaż wiem, że jestem najpiękniejszy i piękniejszego nie znajdziesz. Ale potem przyszedł pan Jesus i mówi do mnie: Mikołaj, Janek, oni na ciebie kurwa liczą. Jesteś dla nich bohaterem. I mówię wtedy, panie Jesus, zrobię to. Zrobię to, chociażbym miał sfiksować. Zrobię to dla moich widzów. Zrobię to dla tej sławy, której nigdy nie osiągnę. Zrobię to dla wszystkiego, co jest ważne w życiu. I dla zasad. I zrobiłem. Prawie. Prawie.